Cześć wszystkim, jesteśmy na kanale JulkaGra. I dzisiaj będzie kolejna część, jak my... No, w komentarzu ja w pierwszej części, że w hotelu jesteśmy, to nie napisałam, ale dobra. No to wspomnijmy o tym i przechodzimy do odcinka. Poproszę coś za darmo. Jasne. Hej, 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 nie wolno tak oszukiwać. Cicho! Dzięki. Nie. Ui, na bombę! Idę pływać. Ui! Idę do Julki. Ui! Ja powiedziałam wam co. Ja powiedziałam wam coś. Musimy chyba wracać do hotelu. Albo ja pojedźmy. Mamo, idziemy z powrotem. Okej. Okay. Okej, bierze jeszcze torbę. Okej, jesteśmy. Ja będę leżała. Chodź się bawić.
Patrz, Julka! Bierzemy to! Albo mamy lepszy pomysł. Ej. A może po trzy gałki lodu. Mam takie same lody! Tak! <laughs> Kto lubi lody, ten... Kto nie lubi lodów, ten zostawi mi łapkę w górę, a kto lubi, ten zostawi subskrypcję i też, i łapkę w górę. I. L. Może ja? Kościół papryska cię! O matko! A! Chyba musimy wracać do hotelu! No dobra, bo ktoś Myślę, że już poszliśmy. Nikola, wracamy do hotelu! Już płynę! Idziemy do hotelu. Dobra, wracamy. Teraz muszę poszukać kluczy. O! Dobra. Muszę nagrać dużo części, bo mówiłam wam, że będę tutaj pięć dni. I też o komentarzach. Musimy się teraz rozpakować. Ty, dobra wiksa! No? Ej, piłka! <laughs> O, ja mało by nie zapomniała. Ech. Powiem wam jedno, będzie bardzo dużo przygód. Musimy się teraz gdzieś rozpakować. Nikola ma rację. Poczekajcie chwilę, ja tylko ich rozpakuję. Dobra, po wielu minutach wielkiej męczarni możemy przechodzić dalej. Kto chce piciu piciu? Czekajcie. Ja tylko tak się da radę. Uhu! Woo! Dajemy wam coli! Ciuciu. Idzie kola. Idziemy, idziemy spać. Albo nie.
Nareszcie! Ui. Idę się k... Idę. Ja wolę bardziej oglądać telewizję. Ja idę się kąpać. Jak w ogóle można wejść do czerwonych? Elo. Ej! To to z dołu leci? Co to? Ej, nie no, rzeczywiście. Dobra wiksa! Chodźmy na sam dół, chyba to tutaj jest impreza. Dobra! Przygotujmy się na tą imprezę. A no tak, to nie tutaj okulary mamy. Przygotujmy owoce. Idziemy na tą imprezę. Teraz nie słyszymy tej muzyki. Chyba już skończyli. No. No. Impreza. E, wiedziałam, że tutaj będzie impreza. Poczekajcie chwilę. Juhu, impreza! Ej, jakaś tam impreza jest.
Ej, ja słyszę tą muzykę! Dziewczyny! Halo! Halo! Nie bardziej. Halo! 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 Otwórzcie drzwi! Ktoś krzyczy! Otwiera! Idę otwierać. Otworzyć. Przyszliście na całą imprezę? E. W ogóle was nie znam. Wybacz, ale ja jestem przyjaciółką Julki, którą znasz. Ej, ona kiedyś z nami była. Macie tam owoce? Bo ja już przygotowałam. E, przydałoby się więcej, bo za dużo mamy gości. To jest impreza na sto osób. Ja nie mogę na sto osób? Przecież to niemożliwe. O nie! My tu nie będziemy imprezować. Ej! Oddaj! Ty mnie zrobiłaś zdjęcie? Wow! Super! Czekaj, a jaki ty trzymasz klucz? No co, do trzeciego pokoju na samej górze. O, a ja jestem tu tylko tutaj na dwa dni. A, jak chcesz, to możesz zamieszkać u mnie. W hotelu. Naprawdę? Dobra, no to zapraszamy na imprezę. Matko! <laughs> Co? Czy ty robisz nam zdjęcia? Tak, dokładnie. Puk, puk, siemano kolano, co to w ogóle za aparat? Sprawdźcie, co, czy on działa. Działa. <laughs> Ojejku, jejku. A gdzie w ogóle mogę odłożyć te owoce? Oddaj mi jednego!
No my mamy przecież aparat. O, idealnie. Tutaj. Idę to odłożyć. Muszę na chwilkę się wykąpać. Nie. Okej, no to impreza! Woohoo! Gdzie mamy odłożyć niby ten klucz, te owoce? O tutaj. A klucz na samej górze. Przecież ja potem tutaj nie dosięgnę. Misiaka, przebierz się! A! <laughs> Jestem, jestem przebrana! Dobra. No to pewnie musimy... Napijmy się. O, to ten drink! Ale ten drink jest dobry! Co to, zwariowałaś? To już koniec imprezy? Nie, e. Po prostu coś Wito powiedział niemiłego. Jak to niemiłego? Po prostu też, po prostu mi się nie podoba ten drink, no. Można już zacząć imprezę od nowa. O? Co? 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 Co?
To wy? Raz. Mogę powiedzieć na to tylko jedno. Rozpoczynamy. E. Imprezę! Ui! Chyba już powinniśmy iść na górę, bo zaraz nas stąd wygonią. My jesteśmy na samej górze. Dobra, no to pa! Pa, pa! A zaraz, czemu jesteście tu tylko, tu tylko dwa dni? Bo my mamy trzeci pokój na samej górze i jeszcze na, na pięć dni tam jesteśmy. O matko, to wy jesteście bogacze! No właśnie, prawie jak na prawdziwe wakacje, tylko teraz możemy tutaj być tylko cztery dni. Dobra, pa! Pa, pa! Zaczekajcie, ja wam otworzę drzwi! Pa! Pa, pa! Pa, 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 pa! Chodź! O nie! Przepraszam. Dobra, jesteśmy już na samej górze. Chodźmy. Jest już noc i nadal ta muzyka! No dobra, już koniec imprezy. Teraz po kolei idziemy się myć.
No dobra, na dziś to jest wszystko. Jeżeli chcecie kolejną część po zimowym, to zostawcie koniecznie łapkę w górę i subskrypcję. Najlepiej, żeby subskrypcji było mało i to mało, brakuje, żeby było dziesięć, a jeżeli ktoś zasubskrybował, to dziękuję. Je... I powiedzcie mi, jeżeli chcecie, powiedzcie mi, w jaki budynek mam kupić, to napiszcie w komentarzach. Koniecznie prześlę wam serduszko i kciuk w górę. Więc polecam wam też łapkę w górę postawić, więc bye bye! Idziemy spać!